Witam wszystkich, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Dziś chciałam Wam pokazać flagowy model Gai. Jest to biustonosz Nancy. Mam go w rozmiarze D siedemdziesiąt pięć w kolorze beżowym. Jeżeli chodzi o kolorystykę, jest klasyczna, czyli oprócz beżu mamy czerń i biel. Jest to biustonosz miękki. Dół miseczki jest kryty, nieprzeźroczysty. Natomiast góra jest wykończona bardzo miękką w dotyku koronką. Ma ona takie geometryczne wzory. Model ten posiada fiszbiny. Zobaczcie, mamy tutaj fiszbiny na łukach miseczek. I w zależności od rozmiaru są też fiszbiny boczne. Ja mam tutaj rozmiar siedemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o obwód pod biustem, i tych fiszbin bocznych nie ma. Natomiast od osiemdziesiątki już są fiszbiny, fiszbiny boczne. Jeżeli chodzi o ramiączka, są one nieodpinane, regulowane z tyłu. I też w zależności od rozmiaru stanika występują trzy wielkości ramiączek. Miseczki od wewnętrznej strony podszyte są delikatną tkaniną, przyjemną w dotyku. Przy połączeniu górnej części miseczki oraz ramiączka mamy ozdobne kokardki. Jeżeli chodzi o samo zapięcie, w większych rozmiarach znajdują się haftki trzyrzędowe, w mniejszych dwurzędowe i mamy tutaj trzy stopnie regulacji na obwodzie. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak się nosi flagowiec od Gai, zapraszam na Modny Sklep. Pod filmikiem znajdziecie link, żeby zamówić ten biustonosz. Pamiętajcie również, że zamówienia możecie składać telefonicznie. Zapraszam!